Cześć!
Mam na imię Weronika.
A ja Natalia.
Jak się dzisiaj czujecie? Mam nadzieję, że świetnie. Ale jeżeli tak nie jest, to być może wyjaśnimy Wam, dlaczego tak się dzieje. Być może chodzi o Waszą samoocenę, czyli o to, jak postrzegacie samych siebie.
Dzisiejsze wideo chciałobyśmy poświęcić właśnie samoocenie. Chcemy udowodnić Ci, że naprawdę warto kochać siebie. Być może nie wiesz, że Twoja samoocena przekłada się w zasadzie na wszystkie sfery Twojego życia. Po pierwsze, Twoje samopoczucie,
Twoje życie zawodowe,
życie rodzinne,
Twój związek i relacje z innymi ludźmi.
a nawet zdrowie.
Jeśli chodzi o Twoje samopoczucie, to wysoka samoocena pomaga utrzymać wysoką jakość życia, przeświadczenie o własnych zasobach i radzeniu sobie z trudnościami codziennego życia, ze stresem. Wysoka samoocena wywołuje także szereg pozytywnych emocji. Czy to nie brzmi świetnie?
Właśnie takie osoby lepiej radzą sobie ze stresem i krytyką. Fajne jest przecież wewnętrzne uczucie harmonii i spokoju, prawda? Wysokie poczucie własnej wartości ma również niebagatelny wpływ na nasze życie zawodowe. W pracy wysoka samoocena jest korelatem sukcesu i twórczego działania w miejscu pracy.
Tylko że ludzie z wysoką samooceną chętnie podejmują wyzwania i porażki działają także motywująco.
A co z samooceną w relacjach z innymi ludźmi w takim razie?
Tutaj też mamy wiele plusów. Zacznę od tego, że tylko człowiek, który czuje się dobrze w swoim ciele, będzie również dobrze czuł się w relacjach z innymi ludźmi. Wtedy czuje się ważny i wartościowy. Czuje, że nie tylko bierze, ale też daje bardzo dużo od siebie w tej relacji. Myślę, że to niezwykle ważne. I gdyby z naszą samooceną było dobrze, relacje, w których jesteśmy, byłyby zdecydowanie bardziej udane i satysfakcjonujące.
Może wydawać się to całkowicie bez sensu, ale samoocena również wpływa na nasze życie psychosomatyczne. Neurotyczność, depresja, trudności w osiągnięciu autonomii i tożsamości. Także w badaniach naukowcy stale udowadniają, że wszystko to, co jest sprzeczne z naszym wnętrzem, w końcu wychodzi na wierzch i skutkuje licznymi chorobami.
Zatem jak osiągnąć ten stan? Myślę, że skoro byłoby to łatwe, to wszyscy dookoła tryskaliby radością i energią. Każdy byłby szczęśliwy i spełniony. Wiecie, co Wam powiemy? To bardzo proste.
To bardzo proste.
Damy Wam kilka prostych rad.
Rób to, co kochasz i co sprawia Ci przyjemność.
Bądź dla siebie dobry, zatroszcz się o siebie i swoje potrzeby.
Doceń własne zalety, bo naprawdę masz ich wiele.
Wyznaczaj sobie małe cele.
Znajdź czas na hobby.
Uwierz w to, co najbliższe osoby mówią o tobie. No bo dlaczego miałyby kłamać?
Otaczaj się pozytywnymi ludźmi, bo myślenie pozytywne jest zaraźliwe.
Nie uzależniaj akceptacji siebie od opinii innych. Pamiętaj, że zawsze znajdzie się ktoś wyższy, szczuplejszy, mądrzejszy i zaradniejszy. Nie musisz być najlepszy we wszystkim, co robisz. To przecież byłoby nudne.
Uwierz w to, że jesteś niepowtarzalny i wyjątkowy. A co najważniejsze?
Pokochaj się bezwarunkową miłością. To nie egoizm. To źródło zdolności do kochania innych.
Trzymajcie za siebie kciuki.
Cześć!
Cześć!